Kamera poszła.
Ale też te nasze twarze takie ciemne trochę, kurwa.
Trochę tak, bo nic nas tutaj nie dopala niestety.
Dopal nas, Norbik.
No a ja was zapalam. Spokojnie. Dobra, akcja poszedł.
Cześć, Sebastian Kowalczyk.
Siemano, z tej strony Waszek, Majki Team Pleciona.
Jesteśmy już w Lublinie, 27 listopada, za nami gigantyczne akwarium pełne ryb, karpi, szczupaków, amurów, co tam tylko chcecie.
Amury. Jest z nami Józiu, zwariowany profesor.
Jest z nami Józef. Czołem, czołem. Jutro od godziny 11 spotkacie nas wszystkich, czyli pracowników i współpracowników Wiadomości Wędkarskich na stanowisku numer 69, na które Was gorąco zapraszamy.
69.
A o 14 spotkanie z wędkarską korbą.
Siema, z tej strony Radio, Radosław Witulski. Jesteśmy na przedsionku Rybomanii w Lublinie. Już jutro, czyli w sobotę i w niedzielę. Chętnie z Wami się spotkam o godzinie 11. Tak samo w sobotę i w niedzielę w punkcie konsultacyjnym Wiadomości Wędkarskich. Tam będziemy mogli porozmawiać na temat spinningu, federa, lekkiego spławika, lekkiej przepływanki na małych rzekach, w czym staram się też specjalizować. Nie tylko spinning jest moją domeną, ale właśnie te lekkie metody i gruntowe, i spławikowe, więc mam nadzieję, że będę mógł odpowiedzieć na Wasze pytania, podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem wynikającym z małych rzek, a oczywiście bardzo uniwersalnym i szeroko pojętym spinningiem również. Także zapraszam, godzina 11, sobota i niedziela, punkt konsultacyjny Wiadomości Wędkarskich. Targi Rybomania w Lublinie. Do zobaczenia.
To będzie naprawdę nieprawdopodobne wydarzenie. Po raz pierwszy na targach. Wiadomości Wędkarskie zapraszają i dla Was specjalnie organizują wędkarski punkt konsultacyjny. Karpie, liny, leszcze, płocie, wszystkie białe ryby. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak je łowić, macie problemy z czymkolwiek, z wędką, z zanętą, z haczykiem, żyłką, nie wiem, pytajcie. O godzinie 12 ja, Józef Wróblewski, czyli tak zwany wujek Batman, zapraszam Was, przyjdźcie, jestem do Waszej dyspozycji przez całą godzinę, 60 minut dla Was, specjalnie. Jutro, czołem.
Jeśli będziecie w Lublinie w najbliższą sobotę, niedzielę, koniecznie wpadnijcie na targi Rybomania. Od godziny 15, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę jestem na stoisku Wiadomości Wędkarskich. Jeżeli będziecie chcieli pogadać, przybić piątkę, podpytać się o coś, zapraszam, jestem do waszej dyspozycji. Oczywiście, jeżeli chodzi o metody spinningowe, bo tak spławik to raczej koledzy. Ja czekam na was z tematami spinningowymi. Do zobaczenia.
Zapraszam Was na stoisko Wiadomości Wędkarskich na godzinę 13 w sobotę i w niedzielę. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegokolwiek na temat łowienia drapieżników w dużych rzekach, boleni, sandaczy, kleni, szczupaków, zapraszam.
Wszystko Wam powiem, co tylko wiem, podzielę się swoją wiedzą na temat łowienia na opaskach, na ostrogach, na główkach, na przykosach, łowienie z łódki, sprzęt, przynęty, co tylko chcecie.
Wpadajcie, ten człowiek to prawdziwy profesjonalista. W sobotę i niedzielę zapraszam od godziny 14 na stoisku numer 69. Będzie można ze mną porozmawiać na różne gorące tematy o gorących mamuśkach, o tłustych mamuśkach i o chudych, a także również o innych rybach, o koniach, o garbusach. Także zapraszam, będzie również ze mną Seba i Janusz.
Nie będziemy Wam pokazywać, co tu się dzieje w tle, bo wszyscy się rozkładają, jest straszny bałagan, ale przekazujemy głos dyrektorowi targów Rybomania Piotrowi Kamińskiemu.
Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy na targach Rybomania w Lublinie. Druga edycja. No i druga edycja, która będzie po prostu niesamowita. Za mną widzicie gigantyczne akwarium, 23 tysiące litrów wody, kapitalne pokazy, ale to nie wszystko. Symulator holu, dwa baseny na stoiskach wystawców, gdzie też będą prowadzone pokazy przez wędkarskich mistrzów. Masa nowości na sezon 2016, bo właśnie to jest jedyna okazja, pierwszy raz zobaczyć nowe rzeczy, które dopiero trafią na półki sklepowe, tu właśnie w Lublinie. Mamy również basen muchowy, mamy wędkarstwo sumowe tutaj, oczywiście jest i karpiowe, jest mnóstwo spinningu, jest mnóstwo spławika. Także jeśli wędkujecie profesjonalnie, amatorsko, ale lub chcielibyście wędkować, to musimy się tu spotkać. Rybomania jest kapitalna i to będzie niesamowita impreza. Na Was wszystkich właśnie tutaj w hali Targów Lubelskich, Dworcowa 11, czekać będzie punkt konsultacyjny Wiadomości Wędkarskich. Punkt konsultacyjny, gdzie redaktorzy Wiadomości Wędkarskich, profesjonaliści, zawodowcy w każdej materii odpowiedzą na Wasze pytania. Do tej pory widzieliście ich na okładkach, czytaliście ich artykuły. Na pewno takie pytania się pojawiły. To będzie niesamowita okazja. Cały pawilon będzie oklejony banerami, także będziecie wiedzieć, kto i o której godzinie na stoisku 69 będzie czekał na Was. Trzymajcie się i powodzenia!